Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w związku z akcją Żonkili mamy zaszczyt gościć w naszej bibliotece panią Barbarę Stanisławiszyn. Pani Barbara była nauczycielem w jednej z zabrzańskich szkół. Historia też od zawsze jest Pani pasją, prawda?
Tak, no miałam to szczęście, że mój ojciec, który miał bogatą przeszłość historyczną, bo walczył w II wojnie światowej, miał to nieszczęście być więźniem Auschwitz i wiele jeszcze innych tak zwanych przygód życiowych. Jak zaczął mi opowiadać o różnych wydarzeniach sprzed wojny, z czasów wojny, z powojnia, no to doszłam do wniosku, że chyba to trzeba troszkę zbadać. A drugą osobą, która miała na mnie ogromny wpływ, to była moja nauczycielka historii w liceum pedagogicznym, to była jedna z lepszych szkół, pani Pieńkowska, która opowiadając o wydarzeniach historycznych robiła z tego przedstawienie teatralne. I czy chciał człowiek się nauczyć historii, czy nie, to się jej nauczył. I w związku z tym zaszczepili mi taki pociąg do historii, a szczególnie II wojny światowej.
A w tym roku przypada 80. rocznica wybuchu powstania w getcie warszawskim. Czy opowie nam Pani kilka słów o tym zdarzeniu?
Próbowałam zgłębić temat, dlaczego Niemcy tak strasznie nie lubili, Niemcy hitlerowskie, tak strasznie tępili Żydów i doszłam do wniosku, że tak de facto nie ma jednego powodu, ale oparłam się o tezie, iż jest to zawarte w Hitlera dziele Mein Kampf i w związku z tym on tam napisał, prawda, że to są komuniści, złodzieje, etc. No i w sumie po dojściu jego do władzy Kryształowa Noc i potem już słynne spotkanie w 1942 roku w styczniu, gdzie Heinrich postanowił przedstawić program likwidacji, ostateczne rozwiązanie problemu żydowskiego, czyli w sumie zlikwidowanie około populacji 6-milionowej. To jest ogromna liczba, w tym bardzo dużo w Polsce, w Generalnej Guberni oraz w dawnym Związku Radzieckim. No i tak to się stało. Zamknęli Żydów w Warszawie w getcie. Zaczęło się to w 1940 roku. Ograniczali ich przestrzeń życiową, skupili na terenie getta około 400 do 500 tysięcy osób, mieszkańców.
I ułatwiali sobie ich eksterminację. I to się tak zaczęło w 1942 roku. W lipcu rozpoczęli akcję likwidacji. Wtedy właśnie zginął pan Janusz Korczak razem ze swoimi wychowankami z domu sierot, bo to był pierwszy etap, a potem od 1942 roku systematycznie Niemcy zwalczali, i to znaczy nie zwalczali, tylko wywozili, mordowali Żydów na terenie getta, a nie pozwalali Polakom na jakąś szczególną pomoc, chyba że potrafili się zorganizować. Na przykład Irena Sendlerowa.
Czy możemy się na chwilkę zatrzymać przy tych postaciach? Janusz Korczak, Irena Sendlerowa.
No, Janusz Korczak to bardzo ciekawa postać. To w sumie z wykształcenia lekarz, człowiek, który oddał całe swoje życie dzieciom. Tworzył system opieki nad dziećmi, szczególnie nad sierotami żydowskimi. Tworzył system domów opieki, takie domy sierot, bursy, gdzie starsza młodzież, trochę starsza młodzież tam przebywała. Przygotowywał ich do życia i przede wszystkim kształcił, opiekował się nimi. Bo proszę sobie zdać sprawę z tego, że Żydzi byli bardzo bogaci, ale też byli potwornie niektórzy biedni. Ta biedota żydowska żyła w potwornych warunkach, też przed wojną. I dlatego on właśnie tym dzieciom poświęcił najwięcej czasu. Ja pamiętam mojego profesora z liceum, który zacytował słowo Korczaka: jeśli chcesz być dobrym nauczycielem, miej serce na ręku. I to takie znamienite stwierdzenie. Myślę, że to jest bardzo taka postać budząca różne emocje, bo różnie się o nim mówi, ale proszę pomyśleć o tym, że on wiedząc, że prowadzi dzieci na śmierć, bo miał tego świadomość, był cały czas koło nich, uspokajał, dawał im pewną otuchę i poczucie bezpieczeństwa, żeby one do końca nie, może nie tyle nie miały świadomości, bo miały, ale czuły się koło niego bezpiecznie. I tak też się stało. Poszedł z nimi do wagonu, został zawieziony do Treblinki i został tam razem z tymi swoimi dzieciakami zamordowany. Irena Sendlerowa, nie Żydówka, Polka, wykształcona osoba zajmująca się opieką społeczną przed wojną w różnych systemach. Dużo by można było o niej mówić. Piękna postać historyczna, piękny człowiek. Jeśli powiem, że uratowała Zorganizowała, bo ona była organizatorem uratowania czy wyprowadzenia z getta około 2,5 tysiąca dzieciaków. I zrobiła to w sposób bardzo przemyślany. Czytając jej wspomnienia, to byłam zszokowana, że taka scenka jest. Ona miała przepustkę do getta, bo walczono z tyfusem w getcie. No więc ona jako ta osoba zewnętrzna przyjeżdżała karetką, przywoziła środki do walki z tyfusem i oczywiście mogła się mniej więcej bezpiecznie jeszcze w pewnym momencie do powstania poruszać po getcie. Miała takiego kierowcę, pana sam tą karetką, który woził ją, który był wprowadzony w temat. Miał jasność, co będą robić, no ale wywozili stamtąd małe dzieci, które były wyrywane babcią, mamą z rąk, które płakały, które były wystraszone. I co zrobić, żeby nie płakały? No różnie bywało. Dostawały środki na uspokojenie, chowane w pudłach, zakrywanymi rzeczami. Ale najlepszą sceną było to, że ten pan wziął do samochodu złego psa. I pyta się pani Irena, po co ty to wziąłeś tego psa? A on mówi, to teraz zobacz. Podjeżdżają pod posterunek policji, ten go kopnął, tego psa, ten zaczął ujadać tak strasznie, że Niemcy ich szybko przepuścili. Po prostu pies zagłuszył płaczące dziecko. Ileż sprytu tu trzeba było mieć, żeby coś takiego wymyśleć. Czy przechodzenia, znalezienie drogi przez sąd, prawda, wyprowadzania tych dzieci przez różnego rodzaju piwnice na stronę aryjską. Wyprowadzenie dzieci to jedno, ale znalezienie im domu, który się z nimi zaopiekuje. I miała całą siatkę takich wspaniałych ludzi, którzy tymi dziećmi się zajmowali. Zakonnice, ludzie prywatni, rodziny. Ale jakoś o niej potem troszkę zapomniano.
Chyba nie całkiem. W naszych zbiorach znajduje się książka Wszystkie moje mamy. To są wspomnienia pana Szymona Baumana.
Tak jest.
Czytała pani tę książkę, pani Barbara?
Oczywiście, od deski do deski, bo to jest prawie że lektura szkolna.
Mhm.
Ale powiem to tak, że jej wychowankowie o niej nie zapomnieli. Ale proszę pamiętać, że u nas w latach 60. był okres takiej nagonki na Żydów, taki ruch antyżydowski, bardzo dużo tych ludzi wyjechało do Palestyny, do Izraela już wtedy. A o niej tak troszkę zapomniano. Wielka, wielka postać. I kto o niej zaczął pisać? I kto o niej przypomniał? Nie Polacy. Trzy dziewczyny ze Stanów Zjednoczonych, które na podstawie dokumentów stworzyły spektakl teatralny o tak zwanym słoiku. Irena po prostu zapisywała wszystkie dzieci wyprowadzone, wszystkie dane o tych dzieciach i wkładała do słoika. Nigdy nie wiedziała, gdzie go schować, bo przecież też była aresztowana, też siedziała na Pawiaku. No więc zakopywała ten słoik w ogrodzie i w ten sposób ten słoik się ostał. I te dziewczyny o tym napisały. I stamtąd przyszło takie zaciekawienie tą osobą. Wtedy dopiero zaczęli poznawać panią Irenę, mówić o niej, odznaczać. Jest wspaniałe w jej książce zdjęcie, gdzie jest odznaczana, ale trochę późno. Ona była bohaterem nie w 90 którymś roku, tylko ona była bohaterem od samego początku. Ileż trzeba było mieć odwagi, samozaparcia i wyobraźni, żeby uratować taką ilość dzieci. I nie była w tym sama.
Tak, w książce Wszystkie moje mamy tak mnie zastanowiło, Irena Sendlerowa oczywiście jest wielką bohaterką, ale ile trzeba było takiej odwagi, zaparcia również w kobietach, które przygarniały takie żydowskie dziecko.
Umówmy się.
I teraz pan Szymon, on wspomina, że najmniejsze nieodpowiednie słowo, najmniejszy nieodpowiedni ruch powodowało, że on natychmiast przerzucany do innej kobiety. Bo wspomniał na przykład o tym, że u mnie w domu też było tak, coś sobie przypomniał, powiedział, że u mnie w domu również tak bywało, natychmiast był przerzucany do kogoś innego. I tych mam miał kilka i on każdej z nich jest wdzięczny za to, że uratowały mu życie.
Dokładnie.
Ale Irena Sendlerowa jednak wyratowała prawie 2500 dzieci. To jest ogromna liczba, prawda?
Wszystkie te dzieci przeżyły, to znaczy przeżyły wojnę.
Mhm.
Część została w Polsce, część wyjechała. Niektórzy zrobili kariery Mówimy o Szymonie. Niektórzy, no niestety, różnie to w życiu bywa, prawda.
Tych dzieci, u których była zmieniona tożsamość, było bardzo ważne, żeby odzyskać takie swoje ja, prawda? Po wojnie.
Nie wszystkie dzieci odzyskały tą tożsamość. Trochę, to znaczy nie trochę, dość sporo dzieci umarło, bo to były ciężkie czasy. 43, 44, 45 roki dla Polaków były okrutne. Więc i choroby, i głód, <clears throat> i rozstrzeliwania. A ukrywanie Żyda dla Polaka to jest wyrok śmierci. I wspominam tutaj małżeństwo, kierownictwo ogrodu zoologicznego w Warszawie. Świetny film, nie przez Polaków nakręcony, gdzie w swojej piwnicy ukrywali ogromną ilość Żydów i było tak, że jak tylko się zbliżali Niemcy, to żona siadała do fortepianu i grała określony utwór, no i ci Żydzi wiedzieli, że zbliża się niebezpieczeństwo i uratowali. Mnóstwo takich ludzi jest, ale też niestety wśród samych Żydów też była taka sytuacja, że no nie pomagali sobie w tym sensie, nie ratowali się, wręcz odwrotnie. Za złoto, za futro sprzedawali swoich pobratymców.
Może zadam jeszcze inne pytanie. W getcie przebywali również przedstawiciele kultury i sztuki, na przykład Władysław Szpilman, Władysław Szlengel.
To znaczy akurat tych dwóch panów było trochę połączonych ze sobą, dlatego że na terenie getta był coś w rodzaju teatru, w różnego rodzaju kawiarniach, klubach tworzono muzykę, to znaczy odtwarzano kulturę jeszcze dla tych ludzi, którzy żyli w takim strasznym strachu, w takich strasznych warunkach, to taki powiew optymizmu albo oddech wolności. I obydwaj panowie, na przykład Szpilman tworzył muzykę do słów poety. I część tych utworów się ostała, prawda? No niewiele, ale jeśli jest wydana książka, ja pozwolę sobie ją tutaj pokazać. To jest książka Władysława Szengela, Co czytałem, umarłem. I na przykład część jego utworów została po wojnie przyswojona, może inaczej. Utworzono utwory muzyczne. Sława Przybylska śpiewa jedną z piosenek właśnie do jego tekstu. A on pisał, wiedząc, że umrze. On miał tego pełną świadomość. I jego wiersze na początku były takie optymistyczne w miarę, a pod koniec już czytając Wiadomo było, że on się godzi z tym, że jednak umrze. Szpilman, Robinson inaczej. Ludzie, którym się udało uratować z getta, przeszli na stronę aryjską, powstanie warszawskie. Też się musieli i Polacy, i Żydzi ukrywać. I część z nich ukrywało się w ruinach getta. Tam Niemcy już się nie zapuszczali. I dlatego ich nazywano Robinsonami, bo jak gdyby na bezludnej wyspie oni tam byli. Tak właśnie Szpilman się uratował. Słynny film Pianista, prawda? Między innymi jest o Szpilmanie.
Takie straszne wydarzenia wywołują w życiu taką ogromną traumę, prawda? Tak sobie myślę, jak potoczyły się dalsze losy ludzi z getta.
To znaczy wszystko zależy od tego, w jakim momencie się uratowali. Przede wszystkim bardzo niewielu się ich uratowało. Umówmy się, że ponad 300 tysięcy Niemcy wymordowali. Od razu, od lipca do powstania. W powstaniu walczyło kilkadziesiąt tysięcy. To była tak zwana już, ja bym to nazwała elita, bo to byli młodzi, ambitni, waleczni ludzie, którzy doszli do wniosku, że nie oddadzą życia tak, nie pójdą na ten Underplatz, że na zbiórkę do wagonu do Treblinki. Ale też była ludność cywilna, która się chowała w bunkrach, która też jeszcze liczyła na to, że może się uda. Więc uratowało się bardzo niewiele osób. Różnie. Jedni pozostawali w Polsce, inni wyjechali. Wyjechali przede wszystkim do ziemi obiecanej swojej, czyli do Izraela późniejszego. No, bardzo różnie to wygląda. No, Szpilman na przykład ostał się w Polsce, prawda? Pracował w Polskim Radio i był taką znaną postacią, bo jego muzyka Szpilmana jest do dzisiaj odtwarzana i słuchana. Także Szymon, historyk, społecznik, filozof, nie mógł sobie w Polsce znaleźć miejsca, bo był szykanowany, więc wyjechał do Australii. Więc tak różnie to wygląda. Niektóre osoby, które nie przyznawały się, że są narodowości żydowskiej, no więc jakoś sobie tam w tej Polsce radziły. No ten okres lat 60. był dla nich bardzo trudny. Ja pamiętam, ja miałam w klasie swojej w szkole podstawowej koleżankę, Elę, blondynka o błękitnych oczach. Świetnie, razem żeśmy w ławce siedziały. A jej tata był weterynarzem.
I pewnego dnia jej nie przyszła do szkoły, więc ja byłam zdziwiona, co się stało. Poszłam do niej do domu i sąsiedzi powiedzieli, że oni wyjechali. Ja mówię, jak to wyjechali? No wyjechali. A ty nie wiesz, że to są Żydy? No ja nie kojarzyłam tego, dlaczego, bo ile ja miałam, 11 lat, to trudno było zrozumieć, co się dzieje. Ale na przykład mój ojciec mi to wytłumaczył, co się dzieje w Polsce i dlaczego oni no, musieli wyjechać. Także ja, będąc służbowo kiedyś w Jerozolimie, to słyszałam cały czas język polski. Gdzieś tam. Albo język rosyjski, prawda? Bo bardzo dużo też Żydów, jeśli się udało uciec z Rosji, ze Związku Radzieckiego, to pouciekali. I przed wojną, i w czasie wojny, i po wojnie. A my przede wszystkim po wojnie żeśmy pozbyli się fajnego narodu. Dlaczego ja tak mówię? Naród wędrowców, który nigdy nie miał własnej ojczyzny, nie miał własnej ziemi. Taką fajną postacią historyczną był Kazimierz Wielki, który ich zaprosił do Polski, do Krakowa, ale nie, że ich kochał, tylko oni byli bogatymi ludźmi i byli jego bankierami. Oni mu pomagali finansowo w budowaniu, odbudowie Polski. A jak wieść gminna niosła, też miał kochankę, Żydówkę.
Esterę.
<laughs> Tak, Esterę. I w związku z tym miał szczególny entymę do tego narodu. Ale oni zawsze szukali swojego miejsca. Proszę popatrzeć, ich wszędzie jest dużo, było dużo, przepraszam, we wszystkich krajach Europy. Było ich ogromnie dużo. Ja sobie przygotowując się trochę do dzisiejszego spotkania, popatrzyłam na zestawienie, ile Żydów mieszkało w poszczególnych krajach europejskich, no poza Polską i byłym Związkiem Radzieckim, gdzie to są milionowe liczby, no to wszędzie 120 tysięcy, 150, Holandia, Dania, wszędzie. Już nie mówię o Niemcach, którzy wymordowali na początku swoich Żydów, prawda? No. Chociaż Niemcy też mieli problem, bo część z tych Żydów walczyła w I wojnie światowej, byli bohaterami, mieli odznaczenia, jak tu ich teraz zabić, nie?